Browar.
Ej, ja mam dzisiaj zaliczenie, piwko piję, przeszłość już nie zmienię. Miałem uczyć się od 12, to przeciągam. Jak ujebie, no to będzie niezła bomba, ale przynajmniej katorgi nie przeciągam. Nie po to są drugie terminy, żeby się spinać i wpierdalać się na miny. Ej, ej, ej. Mam dobry humor, to numerek sobie nagram. Nie będę się stresować, po co komu Viagra. Ziomal kręci blanta mi na drogę, a na jutro ja poproszę zapomogę. Piwko piję, jaram sobie blanty, może do 60% mi starczy. A jak nie, no to są drugie terminy. Imprezy nie powtórzę, mordeczko bez spiny.
Dobra, to lecimy one take'iem, nie? Ej, dobra, ej, aha. Ej, Jakub ma zaliczenie. Ja zaliczę twoją matkę, ej. Dam kwiat o nazwie bratkę. Tak naprawdę to bratki, ej. Jak się najebiemy, to sramy do siatki. Dobre zaliczenie, już swojego życia nie zmienię. Chyba że ucieknę do Opola. Jest takie drzewo o nazwie Topola, ej. Kuba to upierdoli po całości, ej. Ości, ej, ryby mają ości. A ja sam zazdrości, ej, że ktoś w środę nie pości. Popielcową, kolos ujebany, cały wspaniały, o nazwie Miłożąb japoński biały, ej. Kuba Cweloza, Kuba Cweloza, ujebie kolosa, ujebie kolosa. Z Koźlakową będzie kosa.
Pozdrawiam tą dziwkę Koźlak, ej. Ze mną nie pograsz, bo to nie twoja wina, że inteligencja wujasa cię mocno przyćmiła. Twoje testy to sprawa łatwiutka, jak hydrokolonoterapia pasutka. Antek nie klika kulki, no to co, z górki na pazurki.
<laughs> Ej. ZTR w Sieradzu, dobre żarty. Wolę się zajebać, niż jechać do Kalisza.
Pozdrawiam Kalisz, nigdy się nie dowiecie, kto to wuja, także cmoknijcie mnie w chuja. Pozdrawiam również wszystkich studentów. Pamiętajcie, żeby walić wódę w opór i nie przejmować się zaliczeniami. Powodzenia skurwysyni. No i serdecznie chcielibyśmy pozdrowić Andrutalia. Widzimy się w 2025. Pozdro.